Kiedy wlatuje tropikalny klimat, rozwiń skrzydła, pokaż pazur. Captain Jack, rozwiń skrzydła imprezy.
Lidlowy przegląd cenowy.
Lidl potwierdza wcześniejsze przypuszczenia. Znów był tańszy.
Łatwo to zauważyć, gdy przyjrzymy się cenom,
które wyraźnie obrazują przewagę nad Biedronką. Za koszyk piętnastu przykładowych produktów na piknik dostępnych w Lidlu i Biedronce. W Lidlu zapłaciliśmy ponad czternaście złotych mniej.
Dla spragnionych okazji? Rewelacja.
Bo koszyk piętnastu przykładowych produktów na piknik w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk Lidla.
Sprawdzę, dlaczego Żatecki to najlepszy chmiel na świecie. Dbają tu o każdą szyszkę.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki. Najlepszy w smaku.
Super!
I tak się czujesz, kiedy wchodzi super przewaga. Wystarczy odpowiednia przewaga i wygrywasz bez względu na końcowy wynik. Superbet. Jednym słowem super.
Panoczki! Trzymajcie się! Bracia, to wszystko dla was! Najlepsza brać to harnasia brać!
Ale ty masz silną psychikę.
Zarąbiście silną.
Masz też A C w dobrej cenie i sprawną wypłatę pieniędzy po szkodzie. Dobry pakiet O C i A C w Uniqa.
Uuu, ale waś wyszykowany na tę premierę.
Kasztelan miodowe. Przyjemnie waści posłodził. Polskim miodem naturalnie. Nowość. Kasztelan miodowy. Racz waść brać.
Ser, chusteczki, owoce, warzywa, pieluszki, a i za pół godziny będzie
przekąski, baterie, mamusia.
Na luziku.
Zakupy robię tu. Od poniedziałku uda lub podudzia polskiego kurczaka X X L rzeźnik z kuponem Lidl Plus sześć czterdzieści dziewięć za kilogram. Wszystkie wędliny w plastrach dwieście pięćdziesiąt gramów, pikok dwa plus jeden za grosz. Winogrona jasne luzem czterdzieści jeden procent taniej, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Zakupy robię w Lidlu.
She call me Mister Fantastic, say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Boom, Boom, Smooth. Mantic, say me fantastic.
She tickle up me back, she says I'm Mister Boom, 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 fantastic, semi fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Boom, Boom, Boom.
Fiat Grande Panda z automatyczną skrzynią biegów już od siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych.
Smooth.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet O C i A C Warty w dobrej cenie, a wraz z nim najlepszą likwidację szkód. Kup na warta kropka p l, u agenta lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć.
R T V Euro A G D. Teraz wyprzedaż. Najmocniejsze okazje przez cały lipiec. Piekarnik Electrolux taniej o tysiąc złotych. Smartfon Motorola taniej o dwieście złotych. Kupuj w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można mu ufać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od razu, gdy boli?
No jasne, ma dopasowaną dawkę ketoprofenu.
Jasne, że Ketonal Active działa na zwykłe bóle głowy, pleców i menstruacyjne, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i jest bez recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek na zwykły ból? Ketonal. No jasne.
A ty jaki masz powód, żeby zaszczepić się przeciw R S V? Bo chcesz zobaczyć, jak twoja wnuczka dorasta. Bo macie co świętować. Bo wciąż jesteś gotowa do tańca. Bo rodzina znaczy dla ciebie wszystko. Bo dowiedziałeś się w aptece, że wirus R S V może być groźniejszy od grypy i potwierdził to twój lekarz. Wszyscy mamy powody, żeby się zaszczepić. Masz sześćdziesiąt lat lub więcej? Już dziś zapytaj lekarza lub farmaceutę o możliwość szczepienia przeciw R S V, również bezpłatnego.
Zaczęłam od salonu koleżanki.
Ale ładnie.
A stamtąd prosto do jej domku na wsi i do szkoły po drugiej stronie drogi. Beckers. Malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color. Rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Nowa Kia Sportage. Przyjaciel każdego sportowca.
Kia. Movement that inspires.
To giga ważne, żeby się śmiać. Dlatego w Plusie na kartę masz internet bez limitu, żeby śmiechom nie było końca. Plus.
Muszę zmienić telefon.
Na wakacje? Musisz zmienić telefon.
Temperatura rośnie, a ceny spadają. Teraz w Plusie smartfony Samsung nawet tysiąc złotych taniej. Plus.
Jest we mnie ta, która kocha swoją rodzinę i pozwala odkrywać dzieciom źródło naturalnej radości. Kupuj Rodowitą i zbierz całą rodzinkę wilczków. Więcej na wilczki myślnik rodowita kropka p l.
Kategoria telekomunikacja. Rozpoczynam licytację i słucham Państwa.
Zieloni tysiąc.
Żółci cztery tysiące pięćset.
Niebiescy osiem siedemset.
Mistrzowie milion! Mistrzowie milion! I to chyba zamyka licytację. Plusz daje aż milion gigabajtów w ofercie na kartę. Teraz w Plusz masz milion gigabajtów w ofercie na kartę.
Doceniaj to, co wspaniałe. Jacobs.
Teraz
jest najlepszy czas na seks. Teraz też. Bo Tadalafil Maxigra daje wam swobodę działania. Pierwsza tabletka, po której bez presji czasu możecie cieszyć się sobą.
A teraz?
Z Tadalafil Maxigra działacie już po szesnastu minutach. Kiedy chcecie i jak długo chcecie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gdy jelita wysyłają ci S O S, nie zagłuszaj ich. To może być sygnał, że potrzebują odżywienia. Ja swoim pacjentom polecam Debutir Forte. Zobacz.
Debutir Forte to innowacyjny maślan sodu, który uwalnia się na całej długości przewodu pokarmowego z przewagą w jelicie grubym, gdzie jest najbardziej potrzebny.
Debutir Forte to odżywienie i wsparcie jelit. Na długo.
Teraz dostępny także w wersji Max, aż pięćset miligramów maślanu sodu w jednej kapsułce.
Gdy wystrzelą już bąbele,
trzeba patrzeć pod kapselek.
No bo wygrać jest nadzieja domek. Nad jeziorkiem w Kniejach, tak szybcioszkiem jak kto umie, pędem pędzisz po Łomżunie, dziarskim ruchem kapsel zrywasz, no i domek zawygrywasz.
A następnie gdzie szuwary żabka kumka, ty łomżunię sobie plumkasz.
Kup Łomżunię bez gadania, są trzy domki do wygrania.
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
W teorii to tylko podłoga. A w praktyce to może być czyjeś ulubione miejsce. Dlatego w Castoramie pomożemy Ci tak przeprowadzić remont, by każdy członek rodziny czuł się szczęśliwy. Castorama. Razem najlepiej.
Premier League Summer Series. Oglądaj w Canal Plus Sport i w serwisie streamingowym Canal Plus.
Kiedy wlatuje tropikalny klimat. Rozwiń skrzydła. Poczuj egzotykę. Captain Jack, rozwiń skrzydła imprezy.
Sprawdzę, dlaczego Żatecki Zero jest tak doskonałym piwem. Jest w nim najlepszy na świecie żatecki chmiel.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki Zero. Najlepszy w smaku.
Raz harnasia! Panocki! Trzymajcie się! Bracia, to wszystko dla was! Najlepsza brać to harnasia brać!
Teraz ruszył Adrian Błąd! Adrian Błąd z dystansu! Ale super!
Out!
Super.
Adams gives it back to Rush. Deep shot. Yes! Super! Yes! Yes!
Super! Super! Emocje w sporcie bywają różne. Czasem jest lepiej, czasem gorzej, ale to właśnie jest super. Superbet. Jednym słowem, super.
Uuu, ale waś wyszykowany na tę premierę.
Kasztelan miodowe. Przyjemnie waści posłodził. Polskim miodem naturalnie. Nowość. Kasztelan miodowy. Racz waść brać.
She call me Mister Fantastic, say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Boom, Boom, Smooth. Mantic, say me fantastic. She lick up me back, she says I'm Mister Boom, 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 Fantastic. Say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Boom, Boom, Boom.
Fiat Grande Panda z automatyczną skrzynią biegów już od siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych.
Smooth.
See you dance, never stop all night long. Shake that, wanna see you dance, dance.
Efekt Black.
Zaczęłam od salonu koleżanki.
Ale ładnie.
A stamtąd prosto do jej domku na wsi i do szkoły po drugiej stronie drogi. Beckers, malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color, rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Super!
I tak się czujesz, kiedy wchodzi super przewaga. Wystarczy odpowiednia przewaga i wygrywasz bez względu na końcowy wynik. Superbet. Jednym słowem super.
Wielofunkcyjny trymer Philips Multigroom. Jedno urządzenie do twarzy, brody, głowy, nosa, uszu i pleców. Jedno urządzenie, a goli wszystko. Wielofunkcyjny trymer Philips Multigroom. Philips.
Bardziej to ludzie. To oglądać wspólnie. Bo razem widzimy więcej. To mieć obok tych, którzy ogarniają. To wiedzieć, że idziemy razem. Strefa Inspiracji. S T S.
Jak troszczyć się o drewno? Zabezpiecz je produktami Sadolin, by nie bało się wody. Mogło cieszyć się słońcem i bronić przed śniegiem. Zachowaj piękno drewna na lata.
Polecam Sadolin. Darek Stolarz.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet O C i A C Warty w dobrej cenie, a wraz z nim najlepszą likwidację szkód. Kup na warta kropka p l, u agenta lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Co ty wyplubujesz?
Ała! Co to było?
Polacy znowu naparzają w siatkówkę i któryś z nich musiał wypić Red Bulla.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Teraz
jest najlepszy czas na seks. Teraz też. Bo Tadalafil Maxigra daje wam swobodę działania. Pierwsza tabletka, po której bez presji czasu możecie cieszyć się sobą.
A teraz?
Z Tadalafil Maxigra działacie już po szesnastu minutach. Kiedy chcecie i jak długo chcecie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A ty jaki masz powód, żeby zaszczepić się przeciw R S V? Bo chcesz zobaczyć, jak twoja wnuczka dorasta. Bo macie co świętować. Bo wciąż jesteś gotowa do tańca. Bo rodzina znaczy dla ciebie wszystko. Bo dowiedziałeś się w aptece, że wirus R S V może być groźniejszy od grypy i potwierdził to twój lekarz. Wszyscy mamy powody, żeby się zaszczepić. Masz sześćdziesiąt lat lub więcej? Już dziś zapytaj lekarza lub farmaceutę o możliwość szczepienia przeciw R S V, również bezpłatnego.
R T V Euro A G D. Teraz wyprzedaż. Najmocniejsze okazje przez cały lipiec. Piekarnik Electrolux taniej o tysiąc złotych. Smartfon Motorola taniej o dwieście złotych. Kupuj w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można mu ufać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od razu, gdy boli?
No jasne, ma dopasowaną dawkę ketoprofenu.
Jasne, że Ketonal Active działa na zwykłe bóle głowy, pleców i menstruacyjne, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i jest bez recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek na zwykły ból? Ketonal. No jasne.
Nowa Kia Sportage. Przyjaciel każdego sportowca.
Kia. Movement that inspires.
Oczko mu się odlepiło temu autu.
To się zatenteguje.
Misiu, pakiet O C w Unika ma naprawę na miejscu i dobrą cenę. Dobry pakiet O C w Unika.
To giga ważne, żeby się śmiać. Dlatego w Plusie na kartę masz internet bez limitu, żeby śmiechom nie było końca. Plus.
Muszę zmienić telefon.
Na wakacje? Musisz zmienić telefon.
Temperatura rośnie, a ceny spadają. Teraz w Plusie smartfony Realme nawet tysiąc złotych taniej. Plus.
Jest we mnie ta, która kocha swoją rodzinę i pozwala odkrywać dzieciom źródło naturalnej radości. Kup Rodowitą i zbierz całą rodzinkę wilczków. Więcej na wilczki myślnik rodowita kropka p l.
Ser, chusteczki, owoce, warzywa, pieluszki, a i za pół godziny będzie mamusia.
przekąski, baterie,
Na luziku.
Zakupy robię tu.
Od poniedziałku uda lub podudzia polskiego kurczaka X X L rzeźnik z kuponem Lidl Plus sześć czterdzieści dziewięć za kilogram. Wszystkie wędliny w plastrach dwieście pięćdziesiąt gramów, Pikok dwa plus jeden za grosz. Winogrona jasne luzem czterdzieści jeden procent taniej, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Gdy wystrzelą już bąbele,
trzeba patrzeć pod kapselek.
No bo wygrać jest nadzieja domek. Nad jeziorkiem w Kniejach, tak szybcioszkiem jak kto umie, pędem pędzisz po Łomżunie, dziarskim ruchem kapsel zrywasz, no i domek zawygrywasz. A następnie gdzie szuwary żabka kumka, ty Łomżunię sobie plumkasz.
Kup Łomżunię bez gadania, są trzy domki do wygrania.
Kategoria telekomunikacja. Rozpoczynam licytację i słucham Państwa.
Zieloni tysiąc.
Żółci cztery tysiące pięćset.
Niebiescy osiem siedemset. Mistrzowie milion!
Mistrzowie milion! I to chyba zamyka licytację. Plusz daje aż milion gigabajtów w ofercie na kartę. Teraz w Plusz masz milion gigabajtów w ofercie na kartę.